Dobrze. Więc witam serdecznie w odcinku For Honor. Ja jestem Macu, ze mną jest Eryk.
Hejo, hejo.
Kicia.
Ej.
Nolife.
Jo, zabijmy niewiernych.
Będziemy grać... Nolife jest wielkim fanem Krucjat.
Ale bardziej piwa.
Dokładnie. Dlatego For Honor jest jedną z jego ulubionych gier, ponieważ można teraz w nim pić piwo z kolegą oraz zabijać niewiernych.
Kakaty
Eryk je...
Weź mi egzekucję.
Koingendo.
Halo.
Co to za dziwna baba? Halo? Ała!
To jest artylerzystka właśnie. Kicia jest dość nowa w For Honor.
Eh. Ja żyję. Znaczy ona, nie ja.
Ty żyjesz czy ona w końcu?
Trudno stwierdzić.
No chyba ty żyjesz.
Szkot Schrödingera.
Tak, tak nie do końca.
<laughs> Tak.
O.
Tak prawie. <clears throat>
Bo obie żyją.
Dwóch naklepałem. O nie, ona. A nie. Szkot.
Artylerzystka jest straszna aktualnie. Po prostu
Au.
ilość...
Szkot mnie naklepał.
Guten Morgen. Typowy Szkot, nie może się zdecydować. Prawo, góra, lewo, czy jakie tam są inne kierunki, nie pamiętam.
No chyba wymieniłeś wszystkie z tego co pamiętam, jeśli chodzi o tą grę. Ach, oczywiście, nie mogła powalczyć z Kicią, musiała dobić mnie ostatnim hitem.
Napad drugi wściekły Szkot. Nie mam żadnych, nie mam żadnych lodów, odczep się.
Biegnę ratować Kicie. Zemsta.
<laughs> Ale to przecież nie jest dzie- siedmioletnie dziecko.
Kicia przeżyła.
A, to ty.
<laughs>
Się szybko w porę zorientowałaś.
No bo stał tam, gdzie stał ten, e, no, ten typ, co ma kompleksy, no. Ten.
<laughs> Typ, którego...
No ten, ten z długim mieczem.
Z dużym toporem czy z długim mieczem?
Z długim mieczem.
A to widzę, wielki typ z toporem jest tutaj, czekaj, <laughs> mój.
Pełny wiking tutaj jest, no to.
Moje. Prawo.
Dobrze, polizane, tak?
Guard break. Tak, moje polizane moje. O, o czekaj, dobra, przydałaby mi się pomoc, bo teraz dwóch, y, dwóch z, kompleks, z kompleksami tutaj mam.
Za późno.
S B I, S B I zaraz się tam zjawi z wielkim młotkiem.
A ty nie masz przypadkiem halabardy?
Okej.
Młotek, halabarda i to ciężkie, i to ciężkie.
O! O!
A i tak jak kogoś uderzysz, to już nie ma głowy.
Okej, teraz mnie biją we trójkę, ciekawe.
Dasz radę z zemstą? Oj nie.
E, jednego chyba...
Ej, jest jeden.
A, oj, chy chyba nie.
Jak on przeżył?
Czterech.
Nie, umarł.
Umarł, ale go podnieśli.
Nie, on e, umarł po chwili, krwawienie go dojechało.
Par.
Umarł, ale przeżył. Cytując mama.
Ciuf, ciuf.
Par. Dzień dobry, witamy w...
Się jakoś obijacie, czemu ja mam cztery kilo?
A,
Witamy w pociągu prosto do piekła.
bo jesteś tak dobrym graczem w tą grę.
Dzisiaj mamy jednego pasażera. O, drugi właśnie wsiadł na naszą przepiękną stację. Widzimy, że pociąg szykuje się do szybkiego odlotu.
I ktoś cię złapał. Mm.
Życzymy Państwu miłej podróży. Nie odpowiadamy za wszelkie szkody wyrządzone podczas stosowania naszych linii.
Dzie... A to nie było... Dzie... Dziękujemy, że wybrali państwo linię Raufbringer? Jarek, uciekaj.
Muszę, podzie- muszę podziękować pasażerom, że mi nie przeszkadza, że mogą z- z- umrzeć podczas przelotu naszymi przepięknymi liniami.
Bierz ją. Zabił mnie.
Bum. O kurczę. Ła! A, no będzie mnie rzucał. O, dzięki. No life na ratunek. Dobra, no life. Podnoś ryka, podnoś ryka, podnoś ryka, on jest mój.
Nie miałem jak się bezpiecznie ewakuować z tej sytuacji.
Dobra, to się respię.
A Jezus. No, oczywiście, że mnie rzuci.
Przeżyj.
A, prawie. Wymieniałem się z nim hit za hit, jakieś trzy, trzy strzały z rzędu. W sumie jakbyśmy wybrali dobrą mapę, to no life faktycznie mógł otworzyć linie lotnicze.
Ciuf, ciuf. Kakatekoj. Co, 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 chodź, boi się wikinga.
Ludzie! Jak to feintuje każdy atak praktycznie.
Dobrze, przepraszam, chłop w sukience też jest napalony, bo nie może poczekać, aż z kimś koń- skończę walczyć.
<laughs>
A wiesz co, gość... O, oj, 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 mamy, mamy mały kłopot.
Ajajaj.
Trzech? No to chodź, no, no chodź, ty pierwszy, ty pierwszy. Ty idziesz pierwszy. Oj tak, oj tak. Ała. A co powiem, mój glass.
Dobra, to ja poklepię trochę miniony.
Au.
Chcę trójkę mieć chociaż
Dzwoń.
No jak cię stary chyba walił tym kijem, tak.
odblokowaną.
No, co to ma być?
Rainer.
Ojej,
We
Że tak powiem,
oj, widziałem to.
trójkę, no super.
że tak powiem, wikingowie chyba cały czas są dolewki, co, co, skoro chcą dzwonić swój glas, czy jakby coś tak, jako, jakoś się tak by miało, nie wiem, nie znam nordyckiego.
Dobra. To wypadałoby teraz nakopać tej trójce. No ale chodź, idziemy i...
Czemu mieczami na mnie idą? To brzmi jak tytuł jakiegoś podejrzanego filmu.
Ja już tu jestem.
Kicia i trzy miecze. No, śmieszne.
Żystka się odpaliła.
O ty.
Ale... O, dobiła go! Swojego.
Dobra, czy... Czekaj. T- ten gość już nie może walczyć więcej niż jeden na jeden, bo jest zatruty.
Jak kacce coin.
Ludzie! Nie, nie dadzą zabić jednego typa, jak była walka czterech na jeden.
Wszyscy...
Nie! Będzie teraz jeden bieg za nim i go bronił za wszelką cenę. Won mi z tym badziewiem. A, rzuć jeszcze czymś we mnie, żeby mnie zabić.
Te. Zrzuć go! Dokładnie tak. Pięknie, Kiciu. Teraz chodź, idziemy im nakopać na.
E, Kiciu, podnieś no life'a.
E, czekaj, ktoś tu nie żyje.
Ta, no Oliw nie żyje. O, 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 dzwoń Maglasso. To akurat ja, Eryk.
Eee!
No tak, on zawsze musi się...
Nie, yy, Kensei akurat szedł do...
On zawsze musi się... Nie móc zdecydować.
Dzięki za uratowanie. Mam pomysł! Czekaj.
A tym razem się zdecydowałeś na górę?
Broń, broń się teraz.
Eee.
Ech.
O, on zawsze ucieka, jak mnie widzi. On już ucieka, on już wie, że...
Ja, ja jak zobaczyłem, że on zaczął uciekać, to ja miałem takie, nie, ja nie będę cię gonił. Ja, ja widzę, gdzie on biegnie.
Ej, ale, ale jego kolega mnie przechwycił.
<laughs> Przechwyt?
Won...
A ja, a ja widziałem, że on cię przechwycił dosłownie w takim futbolowym stylu, no.
Właśnie w ogóle czemu to jest artyleryjska? Gdzie ma działo?
E, pod czwórką.
Widziałeś szczurkę?
W sumie nieważne, to, to są jakieś azjatyckie kraje, nie będę pytać.
Tak. To, że teraz komuś...
Miss Thailand?
<laughs> Stefan.
Ja się zaraz uduszę tu, kurde, podczas tej walki. O. Bierzcie mi tego typa.
Janka.
Wiesz co, biorąc pod uwagę je, długość jej miecza, obstałem, że nie jest z Tajlandii jednak mimo wszystko.
To trąbal mnie naklepał.
Wiesz?
No i uwaga, plecy masz od Szkota. Kiciu, podnieś.
Już, już, Macu, Macu, wstawaj.
To, to nie ja. <laughs>
Wiem, po prostu zmaca Ameryka, żeby wstał.
O Jezus.
Oj, oj, oj. O!
Katapultą go? Dobra, poczekaj.
Trzymałem, trzymałem ich tak długo, jak mogłem. Nie robiłem uniki jak podczas dwóch ogni.
E, poczekaj. O, żeż mordę. Co to się pali?
Po katapulcie artylerzystki?
Ja...
Nie, e, wiesz co, to, nie, to była zwykła, to była zwykła katapulta. To akurat była bomba de, tego, od Dręgra. Tego, co właśnie go klepiesz.
Hej, czemu ten samuraj od siedmiu boleści może mieć osiem nieblokowalnych ataków pod rząd?
Dobra, ja go dobiję, a ty weź zabij tego gościa. Au.
Dostałem czymś rzucili.
Dobry.
Halo, policja.
Ała.
Rzucają.
E, ten samuraj od siedmiu boleści, czyli ta artylerzystka... A czekaj, o którym samuraju teraz mówisz?
Nie, samuraj od siedmiu boleści.
A, kancer. Kancer.
Więcej.
No.
Kensei, no kancer, Kensei.
A on po prostu jest tym typem postaci. Nie, to jest po prostu... Ta postać tak ma. Kiciu, trzymaj się, trzymaj się.
Trzymałem, trzymałem się długo.
Hold it. Hold it. Dobra, jeszcze aplikacja truty. I teraz tylko kogokolwiek walnąć. Dzień dobry. Już nie możecie walczyć.
Nie mają, mają żadnych punktów. Musimy trzymać to C za wszelką cenę.
O, czwóreczkę mam. Ojej, hello.
Dzięki.
Proszę.
Wracaj mi tu, Szkocie. Szkot mi ucieka.
O!
Why are you running?
O, jeszcze na baking. Nie ma Szkota.
Why are you running?
Where are you running? To jest lepsze pytanie, bo ja ich nie widzę. Gdzie oni są?
Po lewo, po lewo. Tam jest.
Eee, dobra, mam tu jednego.
No life'a.
Złapałeś jednego?
Samuraj od siedmiu boleści. O, i Matsu, Matsu drugie.
O, widzę drugiego.
Gdzie jest drugi? Na C! O, cześć! Cześć, alterzystko. Chodź tu. No chodź tu.
Ale
No chodź tu. No chodź.
będę okrutny, będę okrutny wobec niego.
No chodź. Będziesz się cofać dopóki...
Dobra, dzięki. Ja sobie muszę trochę...
Nie ma.
Ja trochę odrdzewieć muszę.
E, dziesięć punktów muszę zdobyć.
Ale nie F P.
Żeby co?
Je, żeby rozkaz wykonać.
Ciuf! I...
A co potrzebuję? Uciekać!
Wiać! To jest artylerzystka, właśnie dlatego. Czy ona...
Jakie wiać!
<laughs> No life pokazuje, jak się dokańcza ludzi.
Jakie wiać!
Oczywiście najdłuższa egzekucja, bo czemu nie?
Prosto na Berlin.
Dobra, zdobyłem punkty, zdobyłem punkty! Tak! Rozkaz wykonany.
To się, to się nazywa miażdżenie.
A ile potrzebowałeś ich mieć?
Dobijaliśmy się cały mecz, no.
No tak, do kiedy cię nas kieruje, jak wszyscy widzą. Po prostu najniższy poziom, ona jest naturalna w tej grze.
A no i najwyższy poziom, a zamyka.
Ja mu-,
Dokładnie.
ja muszę, ja muszę trochę na, ja muszę trochę naoliwić moje stawy.
Widać, że on nie ma tego we krwi. <laughs>
pięćdziesiąty poziom Lawbringera i, i, i nie, nie daje rady. Po prostu.
No i polec polecam W D do stawów.
Daj mi chwilę. Wypiję dwa piwa.
Zestarzał się.
Tylko nie tą W D. No nie ta W D. <laughs>
Dwa,
<laughs>
W D, nie W D.
dwa piwa. Dwa piwa i dam radę.
Po dwóch piwach to ty będziesz spał.
Oj, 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 nie. Chociaż widzę podwójnie, ale jeszcze widzę.
Skazy.
Rozkazu musisz sobie zmienić? No nie zdążysz.
Nie to.
Nie zdążysz.
Tak. Nie, nie w pojedynkach, nie chcę pojedynków. A! To jest do, dopiero doczytałem, że w pojedynkach jest rozkaz. Nie.
Otwiera, otwieramy linie lotnicze No Life.
O nie!
Nie gramy z, gramy z tymi samymi ludźmi.
Dlaczego ja nie wziąłem Tiandiego na tą mapę?
Nie wiem, bo od razu wybrałeś Tekiri.
To, Następna stacja podziemia.
Trzeba mówić mi, że ta mapa jest.
Co? Co no life?
Następna stacja podziemia. Co tak się wolno zbierają? Boję się nas. Mojego majestatu.
O nie, oni wzięli Warlorda. To jest ma mają mistrza przepychania.
Jaka szkoda, że <laughs> ja, ja po prostu z buta wjeżdżam w niego.
No zobaczymy.
Ja z halabardy.
A bo oni wzięli teraz to samo.
W sensie, jeśli on nie...
Tak, to są ci sami ludzie, tak swoją drogą.
Znaczy wzięli praktycznie te same postacie, to chodziło.
Znaczy dwie wzięli takie, te same, a dwie różne.
No.
A, bo to jest inny Napolony Wiking. Okej.
Tak.
Znaczy bardziej mi chodziło o to, że wcześniej nie walczyliśmy z Warlordem.
I Chińczyka wzięli. Innego.
Chińczyk też był, tylko inny.
No.
Idziemy pobić dziadka. Po prostu idziemy klepać dziadka.
Na dziadka akurat nie lubię walczyć.
A to ja sobie go wezmę. To jest wkurzający, biorąc pod uwagę jego zasięg, no nie? Ale tak to damy radę, jedziemy po prostu.
Wiesz co, bardziej wkurzająca jest jego prędkość, bo ja w większości przypadków nie mogę wyprowadzić nawet ataku lekkiego.
No Hitokiri jesteś, no nie?
No tak. Jeden dobry hit i nie ma typa. A tego za nim też.
Jedna czwórka. Jedna czwóreczka i tyle.
A co on, co, co on ma tak, że bierze halabarda nad głowę i robi helikopter?
<laughs>
Dobra.
Nie, nie.
Tak, mniej więcej.
W sumie też. Ale on robi też takie coś, że odskakuje do tyłu i ma nagle staminę.
To weźcie, a my lecimy ten. A, my lecimy na bez no, na C S No Life. Idziemy, z, idziemy wprowadzić linie lotnicze. Olej, bierz.
No. Idą tam.
Nikt nie pobiegł na... Dobra, pobiegł jednak.
<laughs> Jakich wrzuciłem jednego w drugiego.
E! O! Nie trafił w okno mną.
Oj.
Daj radę, Kiciu.
Oj nie. Będzie próbował mnie rzucić? Nie, tylko wywróci. A, on też nie ma staminy.
Parowanie nie działa.
Ludzie. O, nabijaj mi zemstę.
Parowanie działa. O co ci chodzi? Przecież mi zadziałało.
Nabijaj mi zemstę.
Dobra, no ale... To co, idziemy zrobić wsparcie?
Co?
Nie.
Stoję tu, czekam mordowania.
Okej.
<laughs> Dobrze, to czekaj, morduj. Ja pobiegnę przejąć B.
Zapomniałem, Kensei. Na dzień dobry ma przebijanie się przez e, blok.
Rozumiem, że Nolife będziesz robił im okno życia.
Wypluję, wypluję i zrobię sobie lampki na święta.
O kurde, Kensei! A, tu jest ich dwóch!
O, poszli sobie. Dobra.
Ta.
To Kicia tam przejmuje.
Trzech.
O, widzę, jaką imprezę masz, Macu.
Przepraszam, trzech.
Okej, jeden ucieka. Zgadł mnie. Hit.
A, niestety nie dobił minion. Ale po prostu tak mi tutaj wparowali. A no ale sobie da radę pewnie z tamtym gościem. Raczej. Powinien. No, widzę, że Kici zafundowali Space Program.
Pa. Jak ja uwielbiam, kiedy ktoś się ustawi tak idealnie za moimi plecami, że e, ja ruszając się zmieniam mi stronę, skoro leci atak.
Eee, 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 chyba miałem laga czy coś, ale typ we mnie szarżował, zrzucił mnie na ziemię.
I przyszedł, ale wytrzymałem dość długo.
Zrzucił mnie na ziemię, nie zdążył mnie zaatakować, cofnąłem się, po czym się tepnął i zrobił mi guard breaka.
Okej.
O Jezus! O mój Boże! Chyba naprawdę nie chcą nam oddać tego C. Jak widziałem, ilu ich chciał mnie rzucić. Cała ich drużyna używa czegoś, co rzuca. Szkoda, że... Szkoda. Wiecie co? E, według mnie Drengr powinien w momencie, kiedy nie trafi w ciebie tą swoją szarżą, a wykonają bardzo blisko e, tego ścian, ściany mapy.
Idź zrobić.
Dokładnie powinien zrobić juhuhuhu.
Padający drąg.
To nie, to nie jest
Tak.
O nie, biegnie trzech.
Fortnite, mordo.
Trzech?
Okej. Okej. Dwóch wróciło się na punkt. Trzech.
No, już, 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 już.
Okej, czwarty.
Patrzę na chwilę, bo, mus- bo muszę sobie włączyć odpowiednią muzykę do, do anihilacji takich.
O Jezus, no śmieszni jesteście. Jezus Maria. Naprawdę.
Pump Up the Kicks powinno być idealne.
No ale weź im zrób okno życia, bo oni się naprawdę uparli na wyrzucanie mnie.
Zabieram właśnie.
Ja, ja to widzę. Kiciu, to byłaś ty? Ja to dobrze widziałem?
W sensie jednego zrzuciłem, potem mnie zrzucili.
Wszyscy zlecieli.
On, on cię cały czas po prostu kopał, co nie? Po kostce, po kostce.
Eee, mm.
No i wrzyj tam. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę utrzymaj się, nie
Odbijaj guard breaki, po prostu odbijaj guard breaki, bo to jest jedyne, co oni umieją. Jezus. Ale to jest... To jest...
Baj, dziubaj, dziubaj, dziubaj. Wiecie co?
Ugh. Co się stało z moją staminą?
Zostawmy im to C, pójdźmy sobie na, pójdźmy sobie na A i na B.
A, racja! Ten spamował tym atakiem, a ja nie...
Zrzuć go!
Kiciu, nie! Trzeba było go odrzucić akurat.
Przepraszam. Że co?
A, Drengr.
E?
Drengr przyleciał i mnie zrzucił. Po prostu... A, wbiegł w ciebie, co nie? I cię, i cię wziął.
E, mnie on po prostu teraz popchnął, ale zastanawiało mnie, co on tobie zrobił, bo stałeś jakieś pięć metrów.
Okej, coś jest mocno tak.
Eee, wbiegł we mnie. On po prostu użył szarży Drengra. E, to jest ta umiejętność...
Aha, i on cię rzuca po prostu?
Tak. On cię bierze na ramię i potrafi przejść stąd z jakieś pięć metrów.
No a u mnie właśnie on do ciebie podbiegł i jakby cię praktycznie popchnął.
E, wiesz co, bo to jest ten, bo to jest umiejętność, o, po prostu on był już w tym zasięgu.
Okej, dostałem wrotek.
Ja byłem w tym zasięgu zrzutu już.
Macu, uwaga, biegnie do ciebie.
No, widzę, że biegnie na mnie Warlord.
Dobra, ja sobie odpuszczam C. Ja będę walczył.
Ja idę na C. Ja ich, ja ich z tego co zrzucę. Ja nawet nie muszę ich zrzucać.
Nie, nie. Macu, nie ma sensu. Bo kiedy ja dostaję wrotki przez cały punkt dosłownie, po jednym ataku.
Powiem tak.
No jasne.
Chodzi na to, że nie mogę używać, używać słownictwa wulgarnego, to wreszcie tak. Mam nadzieję, że mama, mam nadzieję, że mama Drengera i Kenseja
Wracaj tu na olej do życia.
<laughs>
wywodzi się z rasy psów, który, który jest płci żeńskiej i skończy w schronisku.
No to już chyba mam tytuł odcinka nawet.
Nie no, bądźmy szczerzy, Drengra chyba ktoś zrzucił w dzieciństwie z okna. Jak on się tak zachowuje. Nic więcej nie potrafi zrobić.
Nie, no nie oszukujmy. Nie oszukujmy się.
Próbuję się.
On jest niewyżyty. To wszystko. No spokojnie. Jijang to też jest te, ten typ gracza, który po prostu będzie feintował każdy atak stojąc obok ciebie, kiedy walczysz z kimś innym.
Dokładnie.
O, naklepany. Wracaj mi tu! Tak. Tak! Przeżyłem! Przeżyłem! Podnoszę kicie.
Nie. Tam. A.
Żyję. Nie wiem jak. Nie wiem, nie wnikam. Żyję. To się liczy.
Ale dobił cię chamsko.
Odbiłem strefę B.
No to prawy, lewy, prawy, góra, lewy. Pazurkami.
Ja będę bronił punktu.
No i co teraz, gościu? No tak, wywrócisz mnie. No i co zrobisz po tym wywróceniu? Uderzysz mnie? No to masz gardę. O nie. A czy on mnie przepchnie aż do... prawie do przepaści. No tak, to jasne. No jasne, dżubaj, dżubaj. Z siebie idź kopnij.
B.
Tak, feint.
Copyright.
Okej, Drenger mną mitnął mocno.
Chwila.
A, okej.
Copyright muszę ściszyć.
No uważaj, bo tu jest... E, wiesz co?
On to przeżył?
Nie słyszę twojej muzyki. Nie wykrywam jej, więc jest okej póki co.
Drenger przeżył moją czwórkę, halo policja. I uciekł jeszcze. Jest koło B. Kensei do mnie idzie.
Mam gości na C.
E, no niestety, ja tam nie idę, przyjdę na za to nasze. Znaczy, ta walka, tą walkę będzie ciężko wygrać, nie powiem. Możemy próbować.
Ej, ja bronię A. To jest mój no square.
Wiem, widzę.
Mają same osoby na, na przepchnięcia. Musimy zdobyć punkt A i punkt B. Wtedy możemy poczekać.
I blokować punkt C cały czas musielibyśmy.
I dokładnie. I wtedy możemy przepchnąć do punktu, w którym będziemy musieli się bić cztery na cztery. Wtedy możemy wygrać.
Tylko nie możemy tego robić na punkcie C, bo to się... Nie, no ale już nie dam rady, bo oni teraz mają cały czas C.
Dobra, ty dasz radę, ja będę cię bronił tutaj. Powiedziałem gościa.
Uważaj, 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 uważaj.
Widzę, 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 Kensei.
Za tobą!
Ja będę bronił A do
Ty się zajmij,
Raz, dwa, kurczę.
końca.
ty się zajmij nim.
A, już mnie zna.
Ja zajmę Kenseiem.
Uwaga, Drenger.
No to niedobra obrona z każdej strony.
Ominął kicie.
Mam dwóch.
Dobra. Eee, widzę, jak to u was
No Jezus.
Jakiś punkt coś.
wygląda.
No i guard break.
Robię odwrót na...
On staminy nie ma.
Kiciu, odwrót.
A, Jubei. Niestety. A, dobije mnie.
Dobra.
Ała. A nikogo nie ma na C!
No biegnij. Tak. Kiciu, odwrót.
Ja bronię A. Rzucam wam Błyskówkę rzucam.
A, już wzięli B. Już tyle.
Kiciu, odwrót.
No, gdzie mam iść niby?
A punkt?
Nie ucieknie, nie zdąży.
Gdzie się hilniesz?
Nie zdąży, nie da rady.
A co mi to da?
Eee, hilnęłaby się przy...
I tak przegraliśmy.
No, ale byśmy walczyli do końca. Może byśmy jakimś cudem...
Ciężko by było, Eryk.
Ej, ale zawsze byłoby honorowo dla nas. Takie honorowa obrona.
E, honorowo. <laughs> Przypominam ci, w którym miejscu, Eryk.
Honorowa obrona.
To jest last...
Wiesz, jak jest honorowy kill w tym, w tym sensie.
To, to by było tylko słynne z Sabatonu Last Man Stand. I tyle.
No.
Nic więcej byśmy nie zrobili w tym miejscu.
Mm.
E, dziękuję wszystkim za uwagę. Żegnam się serdecznie. To był Macu w towarzystwie Nolife'a,
To tak źle. Jo.
Kici
Pa.
i Eryka.
Żegnam.
Jeśli odcinek się podobał, zostawcie suba, łapkę. Jeśli nie, to łapkę w dół. <laughs> Życzę miłego wieczoru. Czy tam dnia.